Te 5 zapachów ujawnia raka we wczesnym stadium, a 70% osób nie rozpoznaje ich na czas. Niewiele rzeczy jest równie trudnych jak rozpoznanie problemów zdrowotnych, gdy sygnały są subtelne. W przypadku raka sytuacja jest jeszcze bardziej skomplikowana, ponieważ we wczesnych stadiach choroba ta często rozwija się cicho i pozostaje niezauważona. Jednak ludzki organizm ma unikalną zdolność wysyłania sygnałów ostrzegawczych, nawet jeśli są one delikatne, a jednym z takich znaków ku zaskoczeniu wielu mogą być zapachy. Badania naukowe pokazują, że podczas rozwoju raka zmiany chemiczne w organizmie mogą powodować nietypowe zapachy. Zgodnie z badaniem opublikowanym w czasopiśmie Journal of Breath Research, lotne związki wydzielane przez ciało mogą być wskaźnikiem poważnych chorób, w tym raka. Mimo to ponad 70% osób nie rozpoznaje tych sygnałów na czas, co znacznie zmniejsza szanse na skuteczne leczenie. Dlaczego tak wiele osób ignoruje te sygnały? Odpowiedź tkwi w nawyku bagatelizowania subtelnych zmian w organizmie. Pomyśl o tym, ile razy ktoś zauważył coś innego w zapachu potu, oddechu czy nawet skóry i przypisał to po prostu diecie lub braku higieny. To zachowanie jest powszechne, ale może być śmiertelnym błędem. Jednym z najczęściej wspominanych zapachów przez osoby, u których później zdiagnozowano raka, jest zapach związany z oddechem. Metaboliczne zmiany w przypadku niektórych rodzajów raka, takich jak rak wątroby i trzustki, mogą prowadzić do oddechu o słodkim lub owocowym zapachu. Choć ten rodzaj zapachu może wydawać się nieszkodliwy, jest sygnałem, że organizm może mieć trudności z prawidłowym przetwarzaniem substancji odpowiedzialnych za metabolizm. Skóra jest również ważnym wskaźnikiem stanu zdrowia. Naturalnie pot ma charakterystyczny zapach, ale w przypadku raka zapach ten może stać się metaliczny lub kwaśny. Dzieje się tak, ponieważ organizm w stanie nierównowagi wydziela nietypowe związki chemiczne przez gruczoły potowe. Badania wskazują, że guzy skóry lub określone rodzaje raka wpływające na metabolizm mogą być odpowiedzialne za te zmiany. Innym ważnym źródłem informacji o zdrowiu są wydzieliny ciała. Nagłe zmiany w zapachu moczu lub kału mogą być sygnałem ostrzegawczym. Na przykład bardzo silny lub nietypowy zapach moczu może być związany z rakiem pęcherza moczowego lub nerek. Natomiast kał, jeśli ma niecodzienny i uporczywy zapach, może wskazywać na raka jelita grubego, zwłaszcza jeśli towarzyszą temu inne objawy, takie jak zmiany w nawykach jelitowych lub obecność krwi. Dodatkowo rany lub zmiany skórne, które nie goją się, mogą wydzielać nieprzyjemne i uporczywe zapachy. Te zapachy są często wynikiem wtórnych infekcji lub martwicy tkanek dotkniętych rakiem.
Jest to wyraźny sygnał, że coś jest nie tak, ale często jest ignorowany lub traktowany jako zwykła infekcja. Wczesne wykrycie raka jest jednym z najważniejszych czynników zwiększających szanse na skuteczne leczenie. Dane Światowej Organizacji Zdrowia WHO pokazują, że około 30% zgonów z powodu raka można by uniknąć, gdyby diagnoza została postawiona na wczesnym etapie. Mimo to brak wiedzy na temat sygnałów wysyłanych przez ciało nadal uniemożliwia wielu osobom uzyskanie pomocy na czas. Zanim przejdziemy dalej, pamiętaj, ten materiał ma charakter informacyjny i nie zastępuje porady lekarskiej. Zapachy wydzielane przez ciało są wyraźnym przykładem na to, jak organizm próbuje ostrzegać przed problemami. Jednak z powodu tabu, jakie otacza ten temat, wiele osób waha się, aby omawiać takie zmiany, czy to z powodu wstydu, czy braku wiedzy. Ta bariera kulturowa musi zostać przełamana, aby więcej istnień mogło zostać uratowanych. Zdolność ludzkiego ciała do wysyłania sygnałów za pomocą zapachów jest nie tylko intrygująca, ale również staje się coraz ważniejszym obszarem badań w medycynie. Lotne związki chemiczne uwalniane podczas rozwoju raka są obecnie przedmiotem badań na całym świecie. Na przykład na Uniwersytecie w Cambridge naukowcy przeprowadzili badania z wykorzystaniem urządzeń symulujących ludzki węch, które są w stanie wykrywać specyficzne zmiany chemiczne w oddechu, pocie i moczu. Te urządzenia, znane jako elektroniczne nosy, potrafią z dużą precyzją identyfikować molekuły związane z chorobami, oferując nowatorski sposób wczesnej diagnostyki. Ciekawostką jest to, że psy szkolone do wykrywania raka za pomocą węchu osiągnęły w niektórych badaniach, takich jak te opublikowane w British Medical Journal, ponad 90% skuteczności. Wyniki te potwierdzają, że rak, nawet w początkowych stadiach, powoduje wykrywalne zmiany w organizmie, które mogą być interpretowane jako wyraźne sygnały, w tym zapachy. Pomimo postępów technologicznych, stosowanie takich narzędzi nadal nie jest powszechnie dostępne. Dlatego tak ważne jest zwiększanie świadomości społecznej na temat sygnałów, które ciało ludzkie jest w stanie wysyłać naturalnie. Uważna obserwacja i szukanie pomocy medycznej w przypadku zauważenia czegoś nietypowego pozostają kluczowymi metodami ochrony przed rakiem. Dlaczego zmiany pozostają niezauważone? Głównym powodem, dla którego wiele osób ignoruje zapachy związane z rakiem, jest brak wiedzy. Podczas gdy znaczna część populacji zwraca uwagę na bardziej znane objawy, takie jak guzki czy nagła utrata masy ciała, niewiele osób zdaje sobie sprawę, że zmiany w zapachu ciała również mogą być wskaźnikami poważnych problemów. Dodatkowo, wiele z tych zmian jest subtelnych i łatwych do wytłumaczenia codziennymi zjawiskami. Słodki oddech może być przypisany diecie, a metaliczne zapachy w pocie mogą być mylnie uznane za efekt upału lub stresu.
Największym wyzwaniem jest zrozumienie, że te drobne szczegóły mogą wskazywać na coś poważniejszego. Kulturowo temat zapachów ciała jest również traktowany jako tabu. Wiele osób waha się, aby poruszać ten temat, nawet z pracownikami służby zdrowia, co dodatkowo utrudnia wczesne wykrywanie chorób. Przełamanie tej bariery kulturowej jest kluczowym krokiem w zmniejszeniu wpływu raka na społeczeństwo. Chociaż rozpoznanie wczesnych sygnałów jest kluczowe, zapobieganie zawsze pozostaje najlepszą drogą. Wprowadzenie nawyków sprzyjających zdrowiu organizmu może nie tylko zmniejszyć ryzyko rozwoju raka, ale także ułatwić wykrywanie nietypowych zmian. Zrównoważona dieta, bogata w owoce, warzywa i produkty zawierające przeciwutleniacze, może pomóc ograniczyć wydzielanie szkodliwych lotnych związków przez organizm. Regularna aktywność fizyczna również odgrywa istotną rolę. Poprawia krążenie, wspomaga metabolizm i wspiera prawidłowe funkcjonowanie układu odpornościowego, pomagając organizmowi zwalczać nieprawidłowe komórki, zanim się rozwiną. Ważnym nawykiem jest również regularne korzystanie z opieki medycznej. Rutynowe badania kontrolne mogą wykryć zmiany w organizmie, zanim staną się poważnym problemem. Nawet jeśli nie występują wyraźne objawy, badania takie jak analizy krwi, moczu czy kolonoskopia są niezwykle cennymi narzędziami w profilaktyce i wczesnym wykrywaniu raka. Jednym z największych wyzwań w walce z rakiem jest rozpowszechnianie wiarygodnych informacji. Brak wiedzy często sprawia, że wczesne sygnały, takie jak nietypowe zapachy ciała, są ignorowane lub bagatelizowane. Kampanie uświadamiające i programy edukacyjne mogą odegrać kluczową rolę w zmianie tego podejścia. Po 50. roku życia dieta odgrywa jeszcze większe znaczenie w zapobieganiu poważnym chorobom, takim jak rak. W Polsce Narodowy Instytut Zdrowia Publicznego, PZH, szacuje, że około 30% przypadków nowotworów można by uniknąć dzięki zmianom stylu życia, w tym zdrowej i zrównoważonej diecie. Dane te podkreślają znaczenie edukacji zarówno wśród mężczyzn, jak i kobiet, zwłaszcza że wraz z wiekiem rośnie ryzyko metaboliczne i hormonalne związane z tą chorobą. Wśród kobiet w Polsce rak piersi jest najczęściej diagnozowanym nowotworem, stanowiąc około 22% wszystkich kobiecych przypadków, jak wynika z najnowszego raportu Narodowego Instytutu Onkologii w Warszawie. Międzynarodowe badania pokazują, że regularne spożywanie warzyw kapustnych, takich jak brokuły, kapusta i jarmuż, powszechnych w polskiej diecie, może zmniejszyć ryzyko raka piersi nawet o 15%.
Warzywa te są bogate w sulforafan, substancję wspomagającą eliminację toksyn i ochronę komórek przed uszkodzeniami wywołanymi przez wolne rodniki. Dla mężczyzn rak prostaty jest jednym z największych wyzwań po 50. roku życia, będąc drugim najczęściej diagnozowanym nowotworem w Polsce. Badania sugerują, że włączenie do diety produktów takich jak pomidory, bogate w likopen, może zmniejszyć ryzyko rozwoju tego rodzaju raka nawet o 20%. Ponadto spożywanie zdrowych tłuszczów, które można znaleźć w rybach takich jak łosoś i śledź, popularnych w wielu regionach Polski, ma właściwości przeciwzapalne, które wspierają zarówno zdrowie prostaty, jak i ogólną przemianę materii. Owoce jagodowe, takie jak porzeczki i maliny, które są szeroko dostępne w Polsce, stanowią kolejną doskonałą opcję. Zawierają one duże ilości przeciwutleniaczy, które zwalczają wolne rodniki i zmniejszają ryzyko raka jelita grubego, jednego z najczęstszych nowotworów wśród mężczyzn i kobiet w kraju. Według danych PZH rak jelita grubego odpowiada za około 12% diagnoz wśród dorosłych Polaków, co podkreśla potrzebę zapobiegania tej chorobie poprzez dietę bogatą w błonnik i antyoksydanty. Tradycyjne polskie produkty spożywcze, takie jak czosnek i cebula, odgrywają również ważną rolę w zmniejszaniu ryzyka wielu rodzajów raka. Oba te składniki zawierają związki siarki, które pomagają wzmocnić układ odpornościowy i usunąć substancje rakotwórcze z organizmu. Badania wskazują, że regularne spożywanie tych produktów może zmniejszyć ryzyko nowotworów układu pokarmowego, takich jak rak żołądka i przełyku, nawet o 10%. Problemy te nadal w znacznym stopniu dotykają polską populację. Na uwagę zasługuje również stosowanie przypraw, takich jak kurkuma, która zyskuje popularność w Polsce dzięki swoim właściwościom przeciwzapalnym i przeciwutleniającym. Kurkumina, aktywny składnik kurkumy, jest powiązana z hamowaniem wzrostu komórek nowotworowych i zapobieganiem przewlekłym procesom zapalnym, które często prowadzą do rozwoju guzów. Napisz w komentarzu, z jakiego miasta oglądasz i podziel się, czy znałeś już te informacje, które udostępniłem w tym wideo? Chętnie się dowiem.